Ktoś tam dzień dobry może powiedzieć, to ja już mówię pierwszy. <coughs> Odkaszlę tym koronawirusem. Chcecie, Mariusz, ty chcesz dzień dobry powiedzieć, czy nie?
No chyba dobry wieczór.
Nie, no jest jakaś noc jest to już, ja nie wiem, no.
No tak się chyba mówi, nie?
No coś tam jakaś, dobry las, tam, nie?
No hej, hej, witajcie. Dobry las.
To dobry wieczór, dobry las, dasz las, że tak powiem, bór też.
Dasz las. Dasz bór.
Nie, no bór to też jest, ale w Skarżysku takie osiedle. O co chodzi z tą scenką, że w ogóle ja się też tutaj objawię, żeby też trochę centurionicznie było. Mariusz przysłonił teraz panią profesor. Pani profesor też się może przywitać, jak chce.
Ależ witam.
O właśnie. I teraz tu chodzi o to, że są bohaterowie też. Znaczy chodzi o ten czajnik tam, widzicie? On tutaj jest to. I tam po prostu na tym wilku jednym stwierdziliśmy, że pijemy kawę. Później się okazało, że z tą kawą było tak, że jej nie ma. No i traper po prostu zawiódł na całej linii. Zrobił blamaż kolejny na kanale. I tak jak ja na przykład nieraz też o blamaż zrobiłem, nie? Kiedyś tam. I tak dalej. Tu jest pełno tych kijów.
No jest.
No. I teraz tak, tam pani profesor też chyba tam kiedyś blamaż zrobiła.
Bo to raz?
Zrobiłaś... No właśnie, tak i my robimy czasami takie blamaże na kanale. No i w końcu okazało się, że Mariusz Traper ma tą herbatkę taką bardzo wspaniałą, którą się kupuje w Kauflandzie z płatkami róży.
No, to jest od pani Basi.
Ona jest przesmakowita. No i padło, że herbatkę pijemy, ale nagle pani profesor stwierdziła, że ma kawę. No i teraz kawa czy herbata? No i tak stwierdziliśmy, że tak gwoli mówię, wiedząc, że czujnie obserwuje nas druh Boruch, to jednak powiedzieliśmy, że wypijemy kawę, nie?
Mhm.
Ale nie w strachu przed ruchem Boruchem, nie? O, tu jeszcze, poczekaj, poczekaj.
<laughs>
No to dymi cały czas, to czy...
Jeszcze mocy, jeszcze mocy odymienia.
Jeszcze. Dobra. No i teraz tak. Tu się będzie teraz, jak widzicie, tam gotowało dzięki temu traperu. I on tutaj zadbał, przypilnował. My
O, Miecha uruchomił.
sobie prowadzimy takie tutaj rozmowy. Na jakimś poziomie te rozmowy są chyba, nie?
Przy wycinaniu lasu.
Przy wycinaniu lasu nie, bo powiedzą, że dewastujemy coś.
Nie.
Że... No ale dobra, nieważne. I będziemy teraz pochłaniać paszczowo potrawę, więc nie będziemy tutaj tej czynności fizjologicznej pokazywać, no bo to nie ten kanał to jest akurat.
Gdzie się to pokazuje i dlatego zrobimy taką no pauzę. Właśnie i tyle. No i to nie trzeba już przedłużać, nie?
Nie, nie.
Dobra. Nie tyle, żebyśmy...
Nie zanudzajmy.
Nie zanudzajmy tak, o. Słuchajcie, pakujemy się, wiecie już. Wiecie, co najfajniejsze z tym wszystkim? <clears throat> Że była pogadanka. Była czy nie?
Było.
Była. <laughs>
Tylko tyle, że była prywatna między nami. No i
Bo pogadać zawsze warto.
tak, także nie pogniewajcie się na nas. Pokazaliśmy wam troszkę lasu, patelni. Przepraszam, odbija mi się, bo wodę gazowaną jeszcze popiłem. Nie piliśmy kawy dzisiaj, tylko dobrą herbatkę. Porozmawialiśmy sobie o bardzo wartościowych, fajnych rzeczach z Basią i z Mariuszem. No i to jest takie coś jeszcze, że no zobaczymy, jak to będzie. No. To co, no to do następnego, nie?
Do następnego.
Do następnego, tak.
Do następnego. Czy macie na uwadze piątek?
Czyli nie, prawdopodobnie to będzie wtorek, jak będzie unboxing nowego nożyka
<laughs> Nie, żartuję.
Mhm.
O, to czas może nastać we wtorek.
centurionowego. We wtorek, bo ja robię tak, że daję wolne ludziom po prostu, żeby było dobrze, żeby się wyspali, żeby było pięknie. Poniedziałek i CENTURION w wersji kancelaryjnej nie będzie występował, tylko też się wyśpi w poniedziałek jak król. Nie? Można. No i dopiero we wtorek pójdę. A potem przyjedzie, mówię, Adrian, kurier z Poczty Polskiej i przywiezie tam nożyk. O. I wtedy my zrobimy unpacking, unboxing, odpudełkowanie w ogóle i w szczególe. A Schabomiłowi jeszcze chcę wyjaśnić. <clears throat> Schabomile mi tam a propos mojego tego śpiewania leśnego dzisiaj, no tam napisałeś, że no Natalią Kukulską to ja nie jestem. Ja ten film skasowałem, ale nie dlatego, że ty mi tak napisałeś, tylko dlatego, że coś tam jakiś błąd wyskakiwał i dowiedziałem się, że nie odtwarza się dobrze i u mnie na jednym urządzeniu się nie odtwarzał, więc po prostu go wrzuciłem jeszcze raz i teraz wszystko działa prawidłowo.
Zabiorę głos, bo śpiewałeś od końca do tyłu.
O, od końca do początku.
Nie, nie. Nie, ale Schabomił wyjechał z Natalią Kukulską, a tak się złożyło, nie, że ja się wychowywałem z Natalią Kukulską.
No miał czuja, miał czuja.
Tak jakby miał czuja, także Schabomiła też pozdrawiamy. Tu Schabomiłu proszę pomachać.
Ależ machamy Schabomiłu.
Tak. Ale on tu nie widzi, bo on tutaj widzi, tak. O.
Aj tam, aj tam, przecież słyszy nas. <laughs>
Tak.
Tak, wy tak mówicie jak Hitler. Bo on też taką minę miał kiedyś i tak, oj, tam zaraz morderca.
Tak.
Dobra, słuchajcie, żegnamy was i jeżeli mnie tam nie napadnie jakaś pogadanka w weekend do kamery
To jeszcze może tak być.
i mój komputer, sprzęt będzie zdatny, nie będzie mi tam...
A ty masz komputer w domu?
No właśnie nie mam. No.
No więc cały urok w tym, że na weekend jesteś odcięty od komputera.
A IP zostało namierzone. <laughs> To jest dopiero, kurde, gość. Dobra, das Ende. O tutaj, o. Zrobiłem teraz takie coś, żeby się wstydzili, ale nie wstydzą się. No to dobra, to koniec już niech będzie.
Strefa szeptania do subskrybentów.
Do subskrybentów takich. I do tych takich, co od razu dają dwie pierwsze łapki. Oto są najlepsi bohaterowie.
Zawsze czujni.
Zawsze są czujni.
Nie, nie.
Film wchodzi, pał, i od razu już jest ten. Także to tyle.
To jest równoznaczne z powiadomieniem.
Tak.
Powiadomienie się ujawniło.
Stop.
3, 4.